Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Jak zauważyliście, filmik nie rozpoczął się od intra, a to dlatego, że dzisiaj są wyniki konkursu właśnie na intro i na grafikę kanału. No, ja bym bardzo chciała podziękować każdemu, kto wziął udział w tym konkursie, bo naprawdę odwaliliście kawał świetnej roboty. No i szczerze nie mogłam zdecydować się na jedno intro, którego będę używać w moich filmikach, więc na początek będę używać tych trzech, te trzy, <laughs> które mi się najbardziej spodobały. A potem albo ja wybiorę, które najbardziej pasuje do moich filmików, albo poproszę Was o decyzję, którego mam używać, które Wam się najbardziej podoba. No, a co do grafiki, to podobają mi się najbardziej dwie, bo też są mega śliczne. Ale no, użyję tylko jednej, chyba że za jakiś miesiąc też zmienię. I też będzie na bank taki konkurs, bo to fajne, kiedy od widzów do swoich filmików będę czegoś używać. To takie sentymentalne, <laughs> powiedzmy. No, to ja pokrótce, znaczy pokrótce, no pokażę Wam po prostu te intra, bo dla mnie są one mega. I grafikę też, no.
I ever did that, I think I'd have a heart attack.
Got away, melody stuck inside your head. I sung in every breath. Sing me sleep now.
No nie wiem, jak to skomentować, te trzy intra mi się mega podobały. No i właśnie będę ich używać na zmianę. Nie wiem, czy to w takiej kolejności, jakie Wam zaprezentowałam. No ale będę ich używać. To jest naprawdę mega robota. Ja bym chyba sama tak nie zrobiła. Szczerze. Ale tak na serio. I tak na koniec. Spotkała mnie taka miła niespodzianka i na CS-ach Jodłowego Gaju jest pani Ola, czyli Game Master Lovisa. Super sprawa, że można ją spotkać. Nie wiem, czy będzie z nami jechać, ale fajnie, że chociaż tutaj przyszła. Pani Ola jest chora, bo tak napisała. No. I co jeszcze? Aha, co do tego buga, to pani Ola mi napisała, że już poblokowała kilkadziesiąt kont. No, więc no, nie wiem tak naprawdę, po co używać tego buga. I no, albo na rok, albo dłużej jednak. I ja się też spytałam, co jeśli ktoś ma lifetime'a, czy jeśli będą chcieli zablokować na rok, to czy tak zrobią. O, jednak pani Ola jedzie. To jednak to będzie ich decyzja i jeśli faktycznie tak postanowią, no to 130 zł pójdzie w kupę.
Tak. <laughs> No, tak naprawdę ja chyba nagram te CS z głosem, chociaż nie wiem. Ale no miło, że tutaj pani Ola jest. Ej, nagramy jej faila. Albo faile, jeśli będą.
Show me how it feels when your love is burning in me. Raise the place so high, I can never escape the heat, no. Oh, can you burn for me, baby? Can you burn for me, baby? Oh, can you burn for me, baby? Can you burn for me, baby? Rushing on my skin, I liquefy you deeper than me. Feel the breeze all night, and we'll never escape the heat, no. Oh.